Właśnie 3,5.
Tak? Ale ty to jesteś Zahartowany jesteś.
Chwilę. Trochę ta.
Ja to nie, bo mnie od razu dupa boli.
Znaczy no mnie też, bo tutaj ja nie jestem przyzwyczajony, ale kurwa już wiesz.
Poczekaj kurwa na upały 40 stopni, się będziesz wtapiał w fotel.
Ja pierdolę spokój.
No ten to już czuję, ten upał widzę.
A już się ciepło robi, kurczę.
No ja już czuję upał. <laughs> Kto ma C4? Szepcze jak coś.
Stara próchwa kto.
Dobrze, u niej nie znajdą. Ona w majty schowa, w piździsko zajebie głęboko i nikt nie znajdzie.
No tak.
No i zaraz będę miała narost pewnie na tą kurwa.
Nie ma żadnej C4 Janiny.
Jak to?
Schowana na bazie u nas.
U mnie jest w torbie, nawet nie wiecie.
Nie, już na
Odsuńcie się, odsuńcie się, odpalam, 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 odpalam.
O kurwa, wyrra! Wyrra!
Kurwa. Tu wjebie ją. O Jezu, zaraz wybucha, 10 sekund. 10 sekund. Kurwa.
Stało?
No C4 wybucha. Żartowałem.
Co się stało?
Żartowałem.
Na ziemi!
Żartowałem. <laughs> Hej, za prank. Marcin Dubiel, hello.
Zapraszam do limo. W środku, dawajcie.
Śmigał, będziesz
Podjeżdżamy i wybiegamy.
Maski załóżcie.
zapierdalał teraz.
Dał ma.
Ej, mordki, dokąd jedzie ten PKS?
No tutaj.
Do Lichenia?
Ja do Poznania.
Kurwa, ja nie nadążam za wami.
Ja też nie.
Gdzie ten mecenas zajebany kawę pije? To tu?
Chyba tak.
Łapy do góry, łapy do góry!
Do góry łapy.
O co chodzi? W czym problem?
Wjebałeś się w niezłe gówno, kurwa, doktorku. Wjebałeś się w niezłe gówno.
To znaczy? Nie rozumiem.
Patrz na tyły!
Dobra, dobra, patrz na tyły!
Zapierdalaj przed nami. Kurwa, psy jadą.
Czysto, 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 czysto!
Jak zaczniesz krzyczeć, to cię odjebie.
Ja was nie wystawiłem, po nikogo nie dzwoniłem, zobaczcie sobie sami.
Spoko, luzik, jak będziesz krzyczał, jeden zły ruch i wiesz, co się dzieje.
Tak, tak, wiem.
Pakujcie go.
Niech wsiądzie, włóż go tutaj, niech wsiądzie!
Łap go za garnitur, pierdolnij go tam na fotel. Nasz człowiek nie wsiadł. Nasz człowiek nie wsiadł.
To niech ogarnie i wsiada szybciej, kurwa, nie stoi!
Musiałem kurwa mecenasa wziąć.
A, przecież w środku!
No to co nam powiesz, kurwa, Gambino Bambino?
No ale co mam powiedzieć? Nie znam was. O co chodzi?
Zlecenie na ciebie od chłopaków z miasta.
Okup, okup, weźmiemy okup! Okup!
No dobra, no to bierzcie okup, dzwońcie do kancelarii i niech wam zapłacą, tylko proszę puśćcie mnie. Ludzie, przecież nic wam nie zrobiłem.
Ale jest na ciebie zlecenie.
Od kogo?
Od Felipe Monteza.
To ja nie miałem z nim do czynienia, nie znam go.
Podobno się rozjebałeś na niego.
Nie, w życiu nigdy tego nie zrobiłem.
Ale u
Ale jest zlecenie, ale jest zlecenie.
mecenasa to codzienna czynność, rozjebanie się, oni na tym zarabiają.
W życiu.
No to kurwa na czym zarabia mecenas?
W życiu. Broniąc ludzi, którzy popełnili przestępstwo lub próbują, lub nie popełnili, a są o to oskarżeni.
Jedź w lewo, nie jedź w miasto.
Czasem, żeby kogoś uratować, to ktoś musi beknąć. Czyli czasami kogoś musisz sprzedać.
Zawsze, zawsze działam w dobrej wierze, żeby pomóc komuś.
A nie gadaj, że dwóch naraz byś ratował, kurwa.
Zresztą
Nie każdy jest twoim klientem.
ratuję swoich klientów, to jest chyba normalne.
No właśnie. A żeby ratować klienta, a jak będzie konflikt z nieklientem,
No to trudno, to zrobię wszystko, żeby wygrać, ale to jest tylko praca. Oddzielam życie zawodowe od życia prywatnego. Nie sugeruję się nim.
czyli są momenty, w których musisz strzelić z ucha.
Nie, tego nie powiedziałem.
I powiem ci tak, mecenasku, zazłomowałem ci auto, kurwa.
Mhm.
Gdzie jedziemy z nim?
GPS-a mu zabierz, żeby zabierz mu
Na grow, na grow!
Dobra, jedziemy
GPS-a.
Nie mam takich rzeczy.
jedziemy do piwnicy tortur. Dobra, to jedziemy z nim do fryzjera?
No nie, tu go ogolimy, kurwa, przecież!
Ale jak z tym, czym go tu chcesz ogolić, kurwa?
Na maszynku od Ballasa!
No dobra.
Będzie dźwięk słyszeć? Golenia?
No!
Dojebanie. Zapraszamy. Za panem w czapce.
Patelnia Grove Street.
Weź tę furę, przeparkuj.
No a gdzie on jest?
Tu, tu, tu.
Burmistrz mnie wzywa na chwilę.
Mówisz?
Ta!
Co?
Burmistrz!
Co burmistrz?
Na dół.
Mnie wzywa!
O co?
O, byłem już tutaj i wiem.
Nie wiem.
Zapraszam na dół. Gdzie ty kurwa chodzisz,
Fajny.
<laughs> Pojebały mi się drzwi, przepraszam.
ziomek? Do piwnicy!
Przepraszam.
Jak ci się chce srać, to mów.
Ostatnio taki pan mnie tutaj przyniósł do tego miejsca, ale z nim wszystko ogarnięte, więc nie wiem, o co chodzi.
Stój na czatach.
Nie no, panowie, naprawdę dogadajmy się.
Jak się dogadajmy, jak się dogadajmy, jak jest na ciebie zlecenie.
No, chcecie pieniędzy? Chcecie pieniędzy?
Podobno wystawiłeś dobrych
Kamil siemano Rafon,
Od kogo zlecenie?
chłopaków
pozdrawiam ciebie i wszystkich domowników.
Ile wam zapłacił?
Felipe Monteza.
Miłego popołudnia, trzymaj się 5
Ile wam zapłacił?
$1 000 000.
zł.
No to dostaniecie dwa.
Dzięki, Kamil, wzajemnie.
Tylko mnie wypuśćcie.
Ale podobno na dobrych chłopaków pozwy składasz. Też tak słyszałem na mieście.
No, złożyłem pozew tylko na chłopaka, z którym się dogadałem. I wycofałem ten pozew.
Na którego? Na którego?
Na Denisa Makanabola. I wycofałem pozew, tak.
Wycofany jest ten pozew? Na pewno? Mam do niego zadzwonić i zapytać?
No tak, dogadałem. Proszę do niego zadzwonić i zapytać. Dogadałem się z nim, że wycofujemy pozew. Zaczęliśmy od zera. Otworzyliśmy nową kartę.
Ale...
No tak słyszałem, no. Jeszcze później jak jakiś gość na szpitalu próbował włamać mi się do auta, to do niego zadzwoniłem, żeby to potwierdzić. I on mówił, że wszystko jest w porządku, że no pewnie.
To kto ci się próbował włamać do samochodu?
No nie wiem, taki gość w cynkowanym płaszczu z futrem ciemnoskóry.
No to widziałem tą sytuację, tam policja podobno przyjechała.
Tak, to był taki pan, który założył maskę dopiero już po chwili, myślał, że go nie rozpoznam.
No to jakiś idiota pewnie.
No, na to wychodzi.
To wezwał pan na niego policję?
Nie. Pewnie ktoś inny wezwał, no jak widział coś takiego, to wezwał. Zresztą ja z nim cały czas rozmawiałem, więc no nie było opcji, żeby wezwał policję.
Czyli mówisz, że pozew na Anala jest wycofany, tak?
No jest wycofany, tak. No ale wy mówicie o sprawie jakiegoś Monteza, więc...
No dobra, no to... Tak, właśnie my jesteśmy w sprawie Felipe Monteza.
No nie wiem, ja z tym Montezem nigdy nie miałem nic wspólnego, no nie znam go nawet.
Dobra, powiem ci tak, ogolimy cię na łyso, cię zostawiamy. Idziesz łysy w sądzie, wygląda jak kurwa Seba z Poprawczaka. Co ty na to?
Jeszcze raz?
Mówię, że idziemy cię teraz na łyso opierdolić.
Nie, no nie.
Będziesz wyglądał na rozprawie jak Seba z Poprawczaka, kurwa.
Tak, na łysego jebnę, na łyso go jebnę.
Nie, no nie.
Tak, kurwa.
Dlaczego?
Bo tak Felipe Montes kazał, nie chcemy już pieniędzy, on chce, żebyś był łysy.
Nie no, przestańcie, no przecież to...
Żeby po prostu nie brali ciebie na poważnie w sądzie.
Nie no, przecież to nie jest żaden powód, no szanujmy się, no jakby ogolenie na łyso.
Dobra, kurwa, trzymamy go! Trzymaj go!
Trzymam, trzymam, no, gol go, kurwę.
Dobra, ja... Czekaj, czekaj, wezmę wiertarę stąd.
Trzymaj go, kurwa. Bo wyrywa się, na chuj się wiercisz.
No i co teraz, cwaniaczku? Będziesz gadał?
Będziesz kurwa grał czy nie?
No ale co mam gadać, wszystko powiedziałem.
Kurwa, golimy go, goli.
Weź mu palca, kurwa, daj na ten.
Co chcecie wiedzieć?
Wywiercimy mu palca.
Jak to palca mu chcesz wiercić?
Co chcecie wiedzieć?
Dawaj palca.
Wywiercimy mu palca, kurwa. Dawaj palucha, kurwa.
No, przestańcie.
Będziesz gadał czy nie?
Przecież to nie jest jakiś niesamowity powód, ja na żadnego Felipe
Dobrze działa live?
Dobra, maszynkę, kurwa, ogolimy go na
Monteza nie złożyłem.
Otwieram.
łyso.
Czekaj.
Przecież nie złożyłem żadnego pozwu na Felipe Monteza.
Czy ja się spuszczę mu na kurtkę.
Ta.
Wierć mu, kurwa! I co? Co, skurwielu?
I co kurwa mecenasie zajebany?
Chcesz mieć to wiertło, kurwa, w palcu? To gadaj, kurwa, wszystko.
Spójrz! Gadaj!
Ej, włóż mu wiertło tego chuja w tą dziurę do chuja!
Nie!
Cewkę moczową.
Nie, bo nie będzie mógł bzykać, uspokój się.
Dobra.
No postraż go, kurwa.
Dobra, jedziemy z nim do fryzjera.
Usiądź, kurwa, na fotelu jak człowiek.
Mhm.
Na łyso. Zapierdol go na łyso.
A wiem. Dobra, nie wierć się.
O kurwa, goni go, goni go.
Nie. Nie, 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 proszę.
Dobra, cicho, Irokeza najpierw.
Tu najpierw mu zrobię lewy bok, patrzcie, lewy.
Ja.
Teraz prawy. Ma irokeza, irokeza ma jebany.
Dobrze w chuj.
Dobra, na łyso go pierdalam.
Ha!
Dawaj, dawaj na łyso!
Darmowe strzyżenie.
I co, gagatku? Teraz w sądzie, kurwa, będziesz wszystko przegrywał, jak przyjdziesz łysy do sądu.
Jeszcze będę, może będę jeszcze przystojniejszy.
Nikt cię nie będzie na poważnie brał.
Może na gangstera się przebranżowi.
Kurwa, ale masz tłuste włosy, ja pierdolę.
Tłuste?
On miał wosk, on do bogatego barbera chodził.
No pewnie.
Do tyłu zaczes miał.
Dobra, upierdolony. Patrzcie, jak wygląda. Ty, łysy.
Dobra, ale ja nie widzę, żeby był łysy. Zapraszam tutaj.
Ja też nie widzę, żeby łysy.
O tu, o tu. O, tu, tu, łysy, tu, tu.
Nie no, jestem łysy, przecież właśnie ścięliście mi włosy.
No to tu zrób łyso. O.
O kurwa, jaki łysy, ten mecenas łysy,
O kurwa, ty.
Hahaha.
ta!
No ja pierniczę.
Dobrze ci teraz, dobrze
Nie,
Kurwa, powiem
wyglądasz.
ludzie.
ci, że wygląda jeszcze lepiej, nie? Także kurwa ten plan był chujowy.
Mówiłem, że będę jeszcze przystojniejszy.
Powiem ci teraz, to on zarobi potrójnie.
Kurwa mać. Jebaliśmy.
Bo zwerbowałeś, będzie ciągnąć do niego takie same środowisko, czyli klienci bogaci, gość zarobiony, elo.
Czekaj. Kurwa mać.
Kurwa!
Ała. Ej, przypał jest, musimy mu jakąś perukę może mu kupimy.
Ja to stąd wypierdalam, bo to nie ma sensu.
Ej, no co z nim robimy, kurwa?
Z mojej strony to wszystko. Panowie nie mają broni, więc myślę, że nie masz się czego obawiać. Ja bym miał w chuju i bym wyszedł.
Dobra, mnie tu jakieś duchy z motora kopią i mnie zabiwają.
To co wy chcecie ze mną zrobić jeszcze?
Czekaj.
A co chciałbyś?
W sumie to jesteś wolny.
No,
Właśnie brodę ogolimy mu.
Chciałbyś, żebyśmy ci...
zdejmiecie to?
Co?
No, to co mam na rękach.
Brodę mu ogólmy, kurwie!
Przecież ty nie masz nic.
No, jak nie mam? Skuliście mnie.
Kurwa no. Dobra, no to do widzenia, no przepraszamy.
Gdzie Janina?